Kurwa mać. Idź, wyptaj. Strixbox, Trixbox. O, kurwa mać. Dobra, nic już. Sorry, dobra, już sorry, sorry. Sorry, lol. Ja pierdolę. O, super, to się zaraz ładuje. Sorry, sorry, kurwa. Dobra, witam i Twitchka, i witam YouTube'a. Na Twitchku zostawcie obserwację, na YouTubie jak chcecie, to zostawcie subskrypcję. I tak dalej, subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, lajka w górę, łapkę w górę, dobra, nara. Emi prowadzi. O Jezus. <clears throat> Dobra.
You make me run and I'll get all sweaty.
Spierdzielaj glino podła.
O Jezus, dobra. Co tam było poprzednio? A coś tam było poprzednio. Ta, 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 ta. O, łażą sobie w kostiumach kąpielowych, bla, bla, bla. Mhm. Ty nie przejedziesz chyba, bo nie przejedziesz. Ojej. O. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ale golasy. Znaczy w kostiumach, znaczy golasy.
Feel like butting heads with me?
W golasy kostiumach. Dobra, już nie. Nie, do wody, nie! Boże. Nie do wody. No, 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 do wody nie. Woda, nie, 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 bo on nie umie pływać. <laughs> Kurde, nie umiesz pływać. Panie. Nie umiesz pływać, o. Cię pasują do siebie, wiesz, panie. <laughs> Ojej, dobra. Jak cholera, pasują do siebie, panie.
Hey, is that a blowpop?
Dobra. Co to znaczy? To się zastanówcie, co to znaczy, co powiedziałam. Ojej, dlaczego pasują do siebie? Dobra, panie. Panie, panie. Panie, panie, dobra, tutaj coś tam, jeszcze jakieś kolejne molo. Molo, molo, molo. O. Ale kręci tym tyłkiem. A. No, dawaj, to następna będzie kręcić dupą. Same co te tyłkami. O, kurde.
Watch it, doofus.
<laughs> A ten chyba z bojowicz się urwał. O, ma czerwone gadki. Panie ratownik jesteś? No. Tak, panie ratownik jesteś. Czerwone gadki.
Your mom is a waste of makeup.
Znaczy taki serial, jak on był? Słoneczny Patrol, tak? Słoneczny Patrol? O. Moja siorka miała jakąś taką bluzkę właśnie.
Oye, no me tengo
O, Słoneczny Patrol. Fanka normalnie Słonecznego Patrola. Czego ona nie miała, kurwa? Jeszcze miała taki plakat kiedyś. Takiego filmu, jak to było?
Like the football there.
Garbi Super Bryka? Czy coś? O. <laughs> Miała też plakat. O, małpa. Była w kinie na tym kiedyś. Ojej, ja też mam jakieś filmie na kinie, co? A co się lasce stało? Halo, laska padła.
I watch it, estoy quemada.
<laughs> Czerwone. Oj, czerwony sam ten. Jak to było? Nie samolot ten, no czerwony pojazd płynie.
Oh, silence, sweet soul.
Czerwone dwa pojazdy płyną. Czerwone dwa pojazdy płyną w oddali. I niech płyną.
You ever so?
Ty, rekin czy to jest delfin? Co to kurde jest? Widzicie to wy to?
¿Qué type of suntan lotion tú tienes?
A rekina mamy czy delfina? Co to jest? Ty, delfin. Delfina mamy! Halo, delfinek.
Can you give a ride, my hijo?
Delfina mam, ale jajco. Delfina mam grze.
Panie delfin. Halo? Panie delfin. Ha, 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 ha. O, tam z dali, o.
Take a chill pill. Sigue caminando.
Łódka płynie. Rybki różne. Ojej, gdzie ten delfin? Delfin? Nie, płynie, płynie. O, tam taki statek płynie. Płynie se statek, płynie.
Feel like butting heads with me?
Coś tam. Płacanie płynie. Nie. Płacanie płynie.
It's the most delicious stew I ever made.
Nie ma jakiegoś tego, żeby sobie popłynąć, nie? Takiego tego. Statku tu nie ma żadnego. Ojej, ty sobie popływasz. Dalej płynie delfin?
I will strangle you.
Płynie delfin, płynie. Dobra, se płynie. Wow! Oho, ktoś do wody wpadł. A to nie moja wina, że ktoś do wody wpadł. Po co? O, następny wpadł do wody. Co? Tu coś się z kimś bije?
I did nothing. I did nothing.
O, następny do wody wpadł. <laughs>
Don't you ever get in my face again.
Co oni odpierdzielają? Masakra. O, Kasia do wody pożarła? Nie, dobra, nie ma tu wody.
You nagged me, asshole.
Łódka płynie. No co ty? Co ty tam machasz? Co do mnie? Ja nic nie robię. Oni jakieś szaleją. Z upału gorąco oni że szaleją. <laughs> Co się tu odpierdala?
Everybody loves me.
Tam wpadła jedna drugiej.
You know that.
Drugi, trzeci jakieś po. Co nas pierdalają? A ty co odpierdalasz? Idź tamtą stronę do wody. O. Znowu. Gdzie? Okej. No, same chyba takie, co chcą sobie, dobra. To nara wam, dobra, odpierdoliła wam to, dobra, okej.
Watch yourself there, sonny.
Jej, we wodzie koleś. Dobra. O, następny biegnie. No co biegniesz? Tamta też. Dobra, do wody fru. O co i biega? To sobie oglądaj to. To będzie ciekawe. Co? Kurde? O, to takie akcje przy tej latarni, o. Gdzie latarnię morską, o, tam. Samolotek leci. Samolotek leci. Samolotek. A samolotek leci. O. Samolotek. Jej, leci se samolotek. Samolotek, samolotek. Co leci pan samolotek?
No, oni się odpierdziela. O, znowu płynie tam. <laughs> Znowu wpadł do wody. Zozo jakiś, nie wiem.
Watch yourself, Diddy.
Dobra. Mhm. Okej. O, znowu delfin płynie.
Look at those tits.
Hajo, delfin. Mhm. Hajo, hajo, delfin.
You trying to get intimate or something?
Że popłyną delfin? Mhm, okej. Dobra. Mhm. O, następny biegnie. Patrzcie, jak biegnie szybko, szybko, szybko do wody. Do wody! <laughs> Ja pierdolę. Co tu się odpierdziela? Nie wiem, odbija im chyba. Jak nie widać. No. Tutaj jest jakaś gada z kimś. Nie słyszę, co tam gadacie, ale... Gadaj tak głośniej.
I got some advice. Lose the shoes.
Głośniej chyba. Znowu do wody się wskoczył. Kurde. <laughs> O, i znowu płynie statek.
Whatever. She's just jealous because I'm dating Ted.
Nie, to było. No dobra. Pojazd. Pojazd płynie czerwony, dobra. Okej, coś jeszcze? Coś śmiesznego zrobi? No dobra. Dobra. Aha.
Yeah, no,
Do wody sru. Mhm. Co do cholery chcesz? Dobra, idź, biegnij, biegnij. To do wody nie skoczysz, nie? Do wody się wykąpać. Tam odbija.
promises, promises.
Mhm. No, do pojazdu.
That's like the rudest thing ever.
No dobra, stój tu bezpiecznie. Później okolic tego. Mhm. Do wody. Patrz to.
Like there is love in the air.
<laughs> Kurwa. Ale jaja, pogadała chwila i sru do wody, żegnaj to. <laughs>
¿Qué tal con
Nie no kurde, co tu się odpierdala? O ja ty molo, molo koło. Tak latarni, dobra. Idzie następny jakiś. To tam znowu ktoś do wody idzie? O, idzie następna. Pogadam sobie chwilę i idę do wody. Sru. Nie? Do wody? Nie. Nie wiem, czy w pokoju już nie będą skakiwać do wody? Nie wiem. Spierdalaj, jak tam idą jeszcze.
Touch me some of that funk.
Oho. Idzie do wody, idzie. To światowy idzie do wody. Idą do wody.
Do wody, do wody, do wody. Do wody, do wody, do wody. <laughs> To co, panie, na fioletowy? No. Spokój się, panie. Do wody, do wody, do wody, nie? I skok do wody. Nie. <laughs> Ojej, nie skaczą do wody, ale śmieszne. Ha, ha, ha. Dobra, to nie. No to czego mi tu stoisz? Co chcesz? Cholera. O, znikły. Gdzie skoczyły do wody? O, znikły. Szybko, szybko. Gdzie jesteście? Nie musicie do wody skoczyć.
Where's the shopping center?
Wody, do wody. I co? Skoczyły do wody? Nie. Teleportowały się cholery. Dobra. Do wody, do wody. No to teraz strony. Muszę obserwować tych stołarzą. No, dawaj, dawaj. No kurde, no.
I'm so freaking lost, it's not even funny.
<laughs> Dobra. Finito. Do wody. <laughs> Do wody. <laughs> Mhm. Co tam jeszcze? Który do wody? Który do wody chce jeszcze? Mhm. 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 Samolot leci. No, samolot z daleka. Z daleka samolot. Fuck my life. Lecę sobie do wody. O, ten też. Żegnaj to. Fuck my life. Okay. A. I koleś, który się właśnie do wody skoczył. Kolejny do wody. Dobra, to jest to i to, bo tak głupie stary.
Oh, I see. You want to lose your
Idziemy gdzie indziej, dobra. Dość tej latarni morskiej. Ciekawe. Dobra, idziemy stąd. Co ja sobie kończę o swoim życiu, co mi to chodzi? A my idziemy środka latarni morskiej, nie wiem, czy tu kasa jakaś była? Może była. Mhm.
Sumimasen! I lost in Night City.
Mhm. O, jest kasa! Je. Dobra, w latarni morskiej jest kasa. Dobra. Latarnia morska wzywa mnie po kasę. Chcę wziąć. Dobra. Wzywaj mnie latarnia morska. A.
Dobra.
There's only one way out of this one, man. Don't let Jimmy touch your hair.
I got the real nitty-gritty.
He's a freaking nightmare.
Dobra, do góry wyżej. Wyżej i wyżej i wyżej. Nie masz okienków żadnych? Nie. O. To na górze? Już? Ła. Dobra. Górze. Górze, górze. Dobra. Na samej górze jesteśmy. Yeah. Dobra. Aha. To tu? Jest czas na wyjść. Może się da wyjść? Nie. No, wow, wow, wow. Aha. Dobra. Nie ma nic. Dobra, spadamy z latarni morskiej. Tu nie ma ciekawego. Dobra. Spadamy z tej latarni morskiej. Jak się schodziło na dół, na dół. Na sam dół. Na sam dół. Dół, dół, dół. Na sam dół. <laughs> Dół, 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 dół. Dół, dół, dół. <laughs> Ojej, na sam dół. Dół, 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 na sam dół. Dół, dół, na sam dół, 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 na sam dół. Dół, dół. Dół, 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 na sam dół, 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 sam dół, dół, dół. Dobra.
Hey, pretty thing, I'll
A, no się wychodź. Dawaj.
Ła. Tania morska odwiedzona. Odwiedzona.
Are you going to the party?
O, już. Dobra. Dobra, jeszcze czas na wyjść. Gdzie, dobra, tędy chyba. Gdzie furka? Tam gdzieś chyba stoi furka. Dobra, to dalej idziemy. Biegniemy, biegniemy dalej.
You know who you messing with?
Nie wiem, co ty gadasz do mnie się odczep. Dobra, gdzie mój samochód jest? Chyba tam gdzieś. Albo zniknął ten samochód pewnie.
I got a test till next week.
Mhm. Aha. O, super. No. Nie.
Wait here. I'll sing to you.
Dobra, biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. Tralalala. Biegnij, biegnij, biegnij. Tralalala. Dobra. Biegnij, biegnij, biegnij. Tralalala, dobra. Mhm. Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. O, samochód stoi, całe szczęście. Nikt go chyba nie zajumał. A ty spierniczaj tego auta już. Wypadł. Moje auto. Wyjazd stąd. Palancie jakieś. Nie, zrobisz... Nie. Nie ukradniesz mi auta. O, jeszcze czekaj. No. Nie rozumiesz, to się odczep, kurwa, i odwal się od tego auta. To jest nasze auto. Nasze auto. So. Mhm. Lepiej zapisać to. Znowu się kolejny raz po tę paczkę zasyłać. Nie chcę mi się kolejny raz po tę paczkę zasyłać. Nie. Chyba zapisywać te paczki, nie? Chyba. No właśnie. Gdzieś trochę. Dobra, siadaj. Siadaj, trzeba zapisać. Dobra, można być jakieś hakerskie i sracherskie. Jakieś coś. Zapisać lepiej.
Nie. Tak.
Now that's a woman.
Dalej działa ta gra, czy się nie zatnie zaraz, kurwa, się czeka. Czekaj, ten komputer. Dobra, 17, coś tam. Dobra, to się na razie wyłączę potem grę. Później jeszcze będzie włączę. Fuj, strasznie gorący ten komputer, muszę wyłączyć go. Dobra. Później jeszcze live'a się zrobię, później no. <laughs> Nie wiem, później ten komputer już. Dwa live ci za mną, dobra, nawet więcej niż dwa live.